Świat zero waste, czyli de facto świat bez odpadów. To jest dla jednych pewne marzenie, pewna wizja, do której powinniśmy zmierzać, a dla innych utopia, mrzonka, coś, co dobrze wygląda na, na papierze, ale niekoniecznie w rzeczywistości. Jak jest, drodzy Państwo, i czy możemy się zbliżyć trochę do tego świata bezodpadowego, do tego świata, w którym nie produkujemy milionów ton plastików czy miliona ton odpadów, które się potem nie nadają do żadnego przetworzenia? Czy tak uda nam się te wszystkie odpadowo-konsumpcyjno-przemysłowe klocki poukładać, aby faktycznie przeciwdziałać powstawaniu odpadów, abyśmy nie byli, nie obudzili się za te kilkadziesiąt lat zasypani plastikami? To są pytania, na które trudno znaleźć jednoznaczne odpowiedzi, trudno znaleźć balans pomiędzy naszymi oczekiwaniami jako konsumentów, oczekiwaniami przemysłu i też potrzebami środowiska, ale my właśnie będziemy próbować jakąś tutaj na to odpowiedź znaleźć. Podczas szczytu klimatycznego TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia cztery, na który już teraz Państwa zapraszam, debata poświęcona, e, światowi Zero Waste, którą będę miał przyjemność poprowadzić już w najbliższy wtorek. Jakub Pawłowski, serdecznie Państwa już teraz na to zapraszam.